To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Dzień dobry, Jakub Drzewiecki. Zapraszam. A w serwisie m.in. Prokurator domaga się dożywocia dla Bartłomieja B. Lubelskiego Lipca dla kierowców od lipca. Czy będzie spór zbiorowy w Bogdance? Został już skazany na 30 lat, ale prokurator domaga się dożywocia dla Bartłomieja B. Jest oskarżony o zabójstwo ojca i brata, kradzież samochodów i ucieczkę ze szpitala w Radecznicy. Prokuratura Okręgowa w Zamościu złożyła apelację od wyroku sądu pierwszej instancji.
Tę sprawę w drugiej instancji będzie rozpatrywał właśnie Sąd Apelacyjny w Lublinie. Przypomnę tylko, że Bartłomiej B. został już skazany w instancji pierwszej przez Sąd Okręgowy w Zamościu. Ten wyrok to 30 lat pozbawienia wolności, ale z możliwością przedterminowego zwolnienia po latach 20. Z takim jednak rozstrzygnięciem nie zgadza się prokurator.
Po zapoznaniu z uzasadnieniem przedmiotowego wyroku Prokuratura Okręgowa w Zamościu, nie kwestionując ustaleń faktycznych poczynionych przez sąd pierwszej instancji, skierowała do Sądu Apelacyjnego w Lublinie apelację od tego wyroku, w której zarzucono rażącą niewspółmierność orzeczonej kary 30 lat pozbawienia wolności i w której wniesiono o wymierzenie Bartłomiejowi B. kary łącznej w wymiarze dożywotniego pozbawienia wolności.
Na Bartłomieju B. ciąży w sumie 5 zarzutów. Dwa z nich, te najpoważniejsze, to zarzuty zabójstwa. Bartłomiej B. zamordował we śnie swojego brata, ale potem zamordował też ojca. Ojciec modlił się w kuchni, otrzymał ciosy obuchem siekiery w głowę. Pozostałe zarzuty dotyczą przede wszystkim zwolnienia czy ucieczki ze szpitala w Radecznicy. Bartłomiej B. sam ściągnął sobie zbyt luźno założone kajdanki, ale po tym fakcie ukradł też dwa samochody osobowe. Przypomnę tylko, że była przecież akcja poszukiwawcza, byli policjanci nie tylko z województwa lubelskiego. Mówiąc jeszcze o powodach tej makabrycznej zbrodni przede wszystkim, bo to od tego należy zacząć. Pierwotnie Bartłomiej B. utrzymywał, że stało się tak ze względu na złe czy bardzo złe kontakty z najbliższą rodziną. Jednak już przy pierwszej rozprawie Bartłomiej B. przyznał, że prawdziwym, rzeczywistym powodem jest choroba alkoholowa. Filip Karman, Panorama Lubelska.
Za góra 10 dni kierowcy pojadą przedłużeniem ulicy Lubelskiego Lipca 80. Sztandarowa inwestycja lubelskiego ratusza jest już zrealizowana i odebrana. Trwają ostatnie prace porządkowe. Droga kosztowała blisko 100 milionów złotych i znacząco zmieni układ komunikacyjny tej części miasta.
Zamierzamy ten ruch puścić nie później niż 7 Lipca.
Na te słowa kierowcy czekali ponad 2 lata, bo tyle czasu trwała budowa przedłużenia lubelskiego Lipca od stadionu po wiadukt w ciągu ulicy Diamentowej.
Jak 19 lat pracuję w tej firmie, tak trudnego tematu jeszcze nie mieliśmy.
Prace były przedłużane o kilka miesięcy ze względu na podmokły teren. Trzeba było dodatkowych prac, by mieć pewność, że żadna droga nie zapadnie się pod ciężarem przejeżdżających tędy aut.
Wykonaliśmy wzmocnienie w postaci pali. Pali tych zabiliśmy prawie 11 tysięcy. Głębokość średnia takich pali to jest 6 metrów.
Jakby te pale ułożyć obok siebie, to wyszłoby 11 km, a tak mamy 1 kilometr nowej drogi położonej w geometrycznym centrum Lublina.
Mamy tutaj ścieżki rowerowe, mamy buspas, mamy dwujezdniową drogę trzypasmową z dobrym, nowoczesnym oświetleniem, która znacząco odciąży czy zmieni układ komunikacyjny tej części miasta, z czego się cieszymy.
Udostępnienie lubelskiego Lipca do ruchu oznacza koniec gehenny kierowców, którzy teraz tymczasowym łącznikiem na wysokości stacji benzynowej włączają się w ulicę Krochmalną. Łącznik pozostanie jako droga dla służb.
Okoliczni mieszkańcy, kto tu był wcześniej, to wie, jakie mieli warunki drogowe. Też dostali swój układ drogowy. Ulica Ciepła, ulica Włościańska, ulica Przeskok. Tu naprawdę zmieniło się oblicze zarówno tej enklawy mieszkaniowej.
Inwestycja pochłonęła 96 milionów złotych. Rozbudowa lubelskiego Lipca dobiegła końca. W poniedziałek zacznie się remont innej kluczowej arterii Unii Lubelskiej.
Rozpoczynamy to celowo zgodnie z rozpoczęciem cyklu wakacyjnego, ponieważ to będzie jakby ten moment, gdzie remont będzie powodował jak najmniej utrudnień w ruchu.
Remont Unii Lubelskiej ma potrwać również 2 lata.
Związki zawodowe alarmują. Lubelski Węgiel Bogdanka nie chce przedłużyć umów z pracownicami sekcji sprzątającej. Według związkowców około 100 kobiet może stracić dodatki po wygaszeniu umów. Władze spółki odpowiadają, nikt nie straci pracy, a zmiana formy zatrudnienia odbywa się w porozumieniu z pracownicami. Mimo to związki zawodowe grożą sporem zbiorowym.
30 dni. Tyle czasu związki zawodowe Bogdanki dały zarządowi kopalni na podpisanie porozumienia. List w tej sprawie został przekazany 18 czerwca. Chodzi m.in. o zabezpieczenie interesów pracowniczych sekcji porządkowo-czystościowej w związku z planem przeniesienia zadań tego działu do spółki zewnętrznej.
Pracownicy mieli tutaj i pakiet socjalny, z którego mogli korzystać jak wszyscy pracownicy, Zdecydowanie uważamy, że jest teraz pogorszenie ich warunków pracy, bo będzie to najniższa krajowa i uważamy, że ci pracownicy nie zasługują na takie traktowanie.
Władze kopalni odpowiadają, pracownicy sekcji porządkowo-czystościowej nie zostaną zwolnieni, a zmiana ich formy zatrudnienia była z nimi uzgodniona.
Jest to zmiana uzasadniona. W przeszłości już tak w kopalni było, że ten obszar związany ze sprzątaniem terenów kopalnianych był całkowicie wyoutsourcowany poza kopalnię i świadczyła te usługi firma zewnętrzna. W tej chwili chcemy, żeby te usługi dalej zostały w grupie i żeby wykonywała jedna ze spółek córek naszej kopalni.
Związki zawodowe domagają się też uregulowania statusu całej załogi Bogdanki w kontekście nadchodzącej transformacji energetycznej. Jak mówią, boją się o swój los.
Wiemy doskonale, że ta transformacja energetyczna w kraju, ona postępuje, ale boimy się o miejsca pracy. Doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, jak lubelski węgiel jest strategiczną spółką dla całego regionu, dla całego województwa. Jeżeli nie zapewnimy płynnego przejścia na rynek pracy pracowników, będziemy mieli naprawdę ogromny problem, jeżeli chodzi o aspekty społeczne tutaj w regionie.
Zarząd odpowiada, pracownicy nie mają się czego obawiać.
Strategia lubelskiego węgla Bogdanka zakłada, że w najbliższych latach utrzymamy poziom wydobycia i poziom sprzedaży na poziomie około 8 milionów ton. Jest to poziom bezpieczny dla naszego zakładu pracy, zarówno jeżeli chodzi o rentowność, jak i oczywiście o miejsca pracy. Nie ma żadnych planów, które by miały tutaj temu zaprzeczać.
W razie braku porozumienia z zarządem Bogdanki związkowcy nie wykluczają podjęcia nawet radykalnych kroków. Marcin Otto, Panorama Lubelska.
Na same tereny przygraniczne w Lubelskiem trafi 3000 szczepionek przeciw wściekliznie. To w ramach akcji wyszczepiania lisów. W tych rejonach będą wykładane ręcznie, a do pozostałych części regionu będą dostarczone za pośrednictwem samolotów. Akcja potrwa do 30 czerwca.
Wścieklizna jest jedną z najgroźniejszych chorób odzwierzęcych, a jej przenosicielami są głównie lisy. Ze mną pani Monika Michałowska z Wojewódzkiego Inspektoratu Weterynarii w Lublinie. Dzień dobry, proszę powiedzieć, co trzeba zrobić, żeby akcja wyszczepiania lisów była skuteczna?
Dzień dobry. Ta akcja musi być przede wszystkim regularnie powtarzana i dlatego od lat prowadząc takie akcje co najmniej 2 razy w roku je realizujemy. Wiąże się to z tym, że rodzą się nowe zwierzęta, dzikie, nowe lisy i one muszą być regularnie szczepione.
Które z powiatów są bezpieczne, a które są jeszcze pod okresem zagrożenia?
W zasadzie żaden powiat nie jest tak do końca bezpieczny, natomiast jeżeli chodzi o te oficjalne obszary zagrożone, one obecnie obejmują cały powiat tomaszowski, część powiatu hrubieszowskiego. I generalnie takie największe niebezpieczeństwo zawsze dotyczy powiatów przygranicznych, tych graniczących z Ukrainą.
Trzeba mieć się na baczności. Powiedzmy, co się dzieje po kontakcie szczepionki ze skórą człowieka. Czy mamy się czego obawiać?
Jest taka zasada i prosimy o tym w komunikatach, aby nie dotykać szczepionki, a po kontakcie z płynną zawartością blistra, aby natychmiast umyć ręce i skontaktować się z lekarzem w celu wyeliminowania ewentualnego zagrożenia. Oczywiście szczepionka tak całkowicie nie można powiedzieć, że ona jest niebezpieczna dla ludzi, natomiast w przypadku, jeżeli ktoś miałby uszkodzoną skórę i ta płynna zawartość mogłaby mieć kontakt z uszkodzoną skórą, zalecamy jednak kontakt z lekarzem.
Dzisiaj kolejna dawka szczepionek trafiła na różne miejscowości do różnych powiatów. Powiedzmy o tym, co ze zwierzętami gospodarstwa domowego i naszymi pupilami czworonożnymi, które są z nami w domu.
Prosimy o to, aby przez 2 tygodnie od zakończenia akcji nie dopuszczać do szczepionki zwierząt domowych, aby nie miały one kontaktu z tą szczepionką. Ona dla zwierząt nie jest szkodliwa, natomiast w przypadku przypadkowego zjedzenia przez psa bądź inne zwierzę może wywołać niestrawność, ponieważ blister jest dosyć duży, wielkości około 2-3 cm i na zasadzie mechanicznej może spowodować zaburzenia ze strony układu pokarmowego.
A jeżeli o blistrze mowa, to powiedzmy, co dzieje się po jego dostaniu do układu krwionośnego lisów, bo to jest ważne.
W momencie, kiedy lis taką szczepionkę pobierze i przegryzie blister, dochodzi do kontaktu tej zawartości blistra, czyli szczepionki z błoną śluzową w jamie ustnej lisa i do uruchomienia pracy układu odpornościowego i wytworzenia odporności przeciwko wirusowi wścieklizny.
A więc jest to niezbędne, aby powoli eliminować tę chorobę, przynajmniej częściowo z naszego środowiska, bo przypomnijmy, że mimo postępu medycyny wścieklizna jest wciąż nieuleczalną i śmiertelną chorobą, dlatego szczególnie w okresach letnich trzeba mieć się na baczności.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Zobaczmy, co jeszcze przygotowali nasi reporterzy. Ostatni dzwonek, rozpoczęły się wakacje. Zajęcia z survivalu w ramach letniej szkoły bezpieczeństwa. Sprawdziany, kartkówki, uwagi i szkolne wycieczki odchodzą w zapomnienie, przynajmniej na najbliższe 2 miesiące. Ostatni w tym roku szkolnym dzwonek zabrzmiał dziś po raz ostatni dla ponad 280 tysięcy uczniów w województwie lubelskim. Szczególnie uroczyście świadectwa odbierali ci, którzy mieli na nich czerwony pasek.
To najlepszy przykład na to, że ciężka praca popłaca.
Matematyka trochę gorzej poszła, ale generalnie to się utrzymuje na poziomie dobry, bardzo dobry, a czasem i celujący.
Średnia 5,0 to duże osiągnięcie przede wszystkim dla ucznia klasy mundurowej. Mateusz Chęć z 14 liceum naukę łączył z zajęciami praktycznymi na poligonie czy strzelnicy.
Trochę pracy, trochę wysiłku, Pracy przede wszystkim nad sobą. Natomiast no tak, no jest to duma, jest to przynajmniej moim zdaniem pewne osiągnięcie.
W 14. liceum na uznanie zasługują przyszli celnicy czy żołnierze Wojska Polskiego.
Klasy mundurowe, szkoły mundurowe to przyszłość naszego kraju, to piękne wartości, ale też pewien duch, duch patriotyzmu, duch odpowiedzialności społecznej.
Kiedyś się mówiło za mundurem panny sznurem, dzisiaj za mundurem młodzież sznurem i to jest dobre. Potrzebujemy kadr świetnie wykształconych, nowoczesnych.
Świętują uczniowie i nauczyciele, ale są też smutne pożegnania.
Najtrudniejsze było dzisiaj pożegnanie się z panią niestety, bo już trzecia klasa skończona i idę do czwartej.
A to już inne panie i inne przedmioty. Dla każdego młodego człowieka zakończenie roku szkolnego to kolejny szczebel na edukacyjnej drabinie. Teraz czas na chwilę odpoczynku. Oddech będzie mogło złapać ponad 280 tysięcy uczniów z regionu.
Wyjazd na obóz do Hiszpanii.
Na pewno pójdę do pracy, trzeba trochę zarobić. No i tyle, no, trzeba się przygotować na czwartą klasę teraz, tak, klasa maturalna.
Pojechać gdzieś, poćwiczyć trochę.
Dzisiaj wszyscy mówią zgodnie, to był dobry rok.
W miarę spokojny, rok przygotowujący do wielu zmian i wyzwań, także dosyć taki spokojny, intensywnej pracy na pewno też.
W szkołach zaszły zmiany, których nie było nigdy wcześniej. Chodzi przede wszystkim o psychologów i psychologów specjalnych. Tutaj w 9. liceum jest ich dwóch.
Dużo osób z psychologami rozmawia. Widzę też zresztą przełożenie jakby na pracę uczniów.
Psychologów i pedagogów przynajmniej w Lublinie brakować nie powinno. Trwa kompletowanie kadry. Pierwszy dzwonek dla uczniów i nauczycieli 2 września. Filip Karman, Panorama Lubelska.
Do dziecięcego szpitala praktycznie codziennie trafiają kierowcy elektrycznych hulajnóg. Nieletni doznają złamań rąk i nóg, stłuczeń, wstrząśnień mózgu. Wakacje to okres wzmożonego ruchu tymi pojazdami, stąd akcja policji jednośladem bezpiecznie przez wakacje, o czym już teraz Michał Hetman i jego gość.
Wypadków z udziałem hulajnóg z roku na rok jest coraz więcej. Z danych Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji wynika, że w tym okresie 2025 było ich ponad 440, dwa razy więcej niż w analogicznym okresie 2024 roku. Dlatego policja zwiera szyki, pojawia się na ścieżkach rowerowych i pilnuje porządku. Moim i Państwa gościem jest nadkomisarz Kamil Gołębiowski z Komendy Miejskiej Policji w Lublinie.
Faktycznie na ulicach pojawia się coraz więcej tego typu urządzeń. No, co za tym idzie, niestety przekłada się to negatywnie na statystyki zdarzeń, również mamy coraz więcej, więc stąd nasze cykliczne już można powiedzieć działania skierowane na poprawę bezpieczeństwa tej grupy właśnie użytkowników dróg. Dzisiaj prowadzimy działania jednośladem bezpiecznie przez wakacje, których celem jest właśnie podniesienie świadomości. Przede wszystkim chcemy tutaj edukować, pokazywać, w jaki sposób bezpiecznie korzystać z takich urządzeń, jak zachowywać się na ścieżkach rowerowych.
Czyli jak?
Czyli przede wszystkim powinniśmy przestrzegać przepisów. Pamiętajmy o tym, że jadąc hulajnogą jesteśmy tak samo użytkownikiem drogi, użytkownikiem ruchu drogowego jak wszyscy inni, więc musimy przestrzegać zasad bezpieczeństwa. Musimy pamiętać o tym, aby przede wszystkim jadąc hulajnogą elektryczną korzystać ze ścieżki rowerowej, później z jezdni, jeżeli dopuszczalna prędkość jest tam do 30 km na godzinę i w ostateczności dopiero korzystać z chodników. Jeżeli jedziemy tym chodnikiem, to pamiętajmy o tym, aby dostosować naszą prędkość i styl jazdy do tego, co dzieje się na tym chodniku. Pamiętajmy, że tam zawsze piesi mają pierwszeństwo, że musimy im ustąpić pierwszeństwa. Nie powinniśmy przejeżdżać hulajnogą przez przejście dla pieszych, przez jezdnię. I pamiętajmy o tym, że powinniśmy z nich korzystać pojedynczo, bo też często widzimy przypadki, że hulajnogą elektryczną poruszają się dwie osoby, co też jest niezgodne z przepisami. Na pewno nie powinniśmy takim urządzeniem jechać też pod wpływem alkoholu.
Kaski nie są obowiązkowe, ale wypadałoby jednak je mieć na sobie.
Zdecydowanie tak, szczególnie w przypadku właśnie tych elektrycznych hulajnóg, które no jadąc nawet z prędkością około 20 km na godzinę, no tutaj nie trudno jest o upadek, więc kask na pewno nie zaszkodzi, a wręcz pomoże i przyczyni się do większego bezpieczeństwa.
Warto też dodać, że w tym roku mieliśmy już 4 wypadki ze skutkiem śmiertelnym, dlatego należy zadbać o bezpieczeństwo swoje i innych uczestników ruchu.
W Tomaszowie Lubelskim przedstawione zostały szczegóły projektu realizowanego w partnerstwie z gminą Solonka z Ukrainy. Inicjatywa ma na celu ochronę unikalnych walorów przyrodniczych Roztocza, czyli regionu obejmującego tereny Polski i Ukrainy, poprzez modernizację i rozwój infrastruktury związanej z gospodarką ściekową.
To duży projekt. Dzięki niemu na terenie Solonki powstanie pierwsza, bo wcześniej nie było oczyszczalnia ścieków, a Tomaszów Lubelski dzięki temu wykona nowe sieci kanalizacyjne i uszczelni te istniejące. Dzięki temu Roztocze będzie chronione, bo ochrona środowiska we Lwowie, w sąsiedztwie Lwowa i ochrona środowiska w Tomaszowie to de facto dotyczy tego samego terenu. Mamy jedne zlewnie rzek.
Громада це є сільське.
Reprezentuje rejon solonkowski, który jest typowym rolniczym regionem. Do tej pory większość mieszkańców korzystała z szamb przydomowych i było to wystarczające. Jednak z chwilą wybuchu wojny i w związku z tym, że ze wschodniej Ukrainy na tereny Lwowszczyzny zaczęli przyjeżdżać uchodźcy wewnętrzni, pojawił się problem także w tej dziedzinie. Jest potrzeba dostosowania rozwiązań wodno-ściekowych do potrzeb większej ilości osób. W wielu budynkach należy wprowadzić nowe rozwiązania. To będzie duży projekt i pierwszy w naszej gminie realizowany z pomocą środków zewnętrznych.
Aktualnie po stronie ukraińskiej i polskiej wyłonieni zostali wykonawcy do realizacji projektu. Planowane jest ulepszenie systemu oczyszczania i odprowadzania ścieków w Tomaszowie Lubelskim oraz w miejscowości Solonka, co pozwoli na zmniejszenie zanieczyszczeń wód powierzchniowych i gruntowych. Łączna wartość projektu to ponad 2 400 000 euro.
Ważna informacja dla osób poruszających się komunikacją miejską w Lublinie. Jak co roku w okresie wakacyjnym zmienia się rozkład jazdy. Niektórych kursów będzie mniej, a na przykład linie 301, 302 i 912 zostają zawieszone. Więcej o zmianach Marcin Otto i jego gość.
Dzisiaj rozpoczynają się wakacje, dzieciaki odbierają świadectwa ukończenia szkół. Studentów też jest coraz mniej w Lublinie i jak co roku w związku między innymi z tym zmienia się rozkład jazdy autobusów miejskich w Lublinie. Co się dokładnie zmienia, to pytanie kieruję już do Moniki Białach z Zarządu Dróg i Transportu Miejskiego. Dzień dobry, proszę powiedzieć zatem, co się zmienia w rozkładach.
Wzorem lat ubiegłych od najbliższej soboty zmianie ulegną rozkłady jazdy. Będą one bazowały na zeszłorocznych wakacyjnych rozkładach z uwzględnieniem zmian w optymalizacji siatki połączeń, która miała miejsce w ostatnim czasie. Zmianie ulegnie w związku z poprzednimi wakacjami liczba wozów w ruchu o ponad 8%. Zwiększeniu również ulegnie liczba wozokilometrów o niemal 9% w stosunku do poprzedniego roku. W dzień powszedni będzie obowiązywał rozkład wakacyjny, delikatnie zmodyfikowany w stosunku do aktualnego szkolnego rozkładu. Uwzględnia on zmniejszony popyt na komunikację w związku z wakacjami, urlopami, przerwami w nauce, natomiast w dalszym ciągu zapewnia dojazd do zakładów pracy z zachowaniem zmienionego zapotrzebowania na usługi komunikacyjne w tym zakresie. Jeżeli chodzi o rozkłady sobotnie i świąteczne, one generalnie pozostają bez zmian, natomiast wzmocniona zostanie obsługa Zalewu Zemborzyckiego.
A co z kursami nocnymi?
Linie nocne będą kursowały tak jak obecnie, 2 razy w tygodniu, czyli w nocy z piątku na sobotę i z soboty na niedzielę z częstotliwością co 60 minut. Jeśli chodzi o pozostałe linie komunikacyjne, główne linie komunikacyjne w godzinach od 5 do 18 będą kursowały z częstotliwością co 24 minuty.
A więcej tych szczegółów dotyczących konkretnych już linii autobusowych można znaleźć w internecie, a także na konkretnych przystankach, w miejscach, gdzie są rozpisane te rozkłady. Tam można znaleźć szczegółowych informacji, to jak poszczególna linia się zmienia.
Rusza Letnia Szkoła Bezpieczeństwa. To pilotażowy program miasta Lublin, dzięki któremu dzieci i młodzież poznają podstawy pierwszej pomocy, survivalu czy bezpiecznego spędzania czasu w sieci. Zapisy w ramach projektu ruszą po 15 lipca.
Zajęcia z survivalu i podstawowych zachowań w sytuacjach zagrożenia. To ma przygotować druga Lubelska Brygada Obrony Terytorialnej. Obok tego będą również zajęcia z policją, strażą pożarną i strażą miejską. Każda ze służb będzie odpowiadać za inną dziedzinę z zakresu bezpieczeństwa i każde z zajęć mają być przeprowadzane w efektywny i efektowny sposób.
Wszystko to w ramach letniej szkoły bezpieczeństwa.
Mówimy naprawdę o szerokim zakresie spraw, bo zarówno o tym bezpieczeństwie podstawowym w ruchu drogowym, ale o tych wyzwaniach niestety dnia codziennego bardzo dużych związanych z cyberprzestępczością i cyberbezpieczeństwem tym samym, czy przestępczością seksualną w sieci.
Policja przygotuje zajęcia z bezpieczeństwa w ruchu drogowym.
Obserwujemy tutaj wiele takich zachowań, no trochę lekceważących przepisy ruchu drogowego. Na przykład widzimy, że z hulajnóg elektrycznych korzystają dwie osoby, a powinna być to jedna osoba. Wiele osób zdejmuje blokady, ograniczenia prędkości. Widzimy, że te hulajnogi poruszają się po chodnikach z prędkością znacznie większą niż ruch pieszych.
Każde nasze spotkania, kontakt ze społeczeństwem są poprzedzone diagnozą, tak żeby to były jak najbardziej trafne i celowe spotkania. W ramach tutaj projektu będziemy się skupiali na ogólnie pojętym bezpieczeństwie i zagrożeniach diagnozowanych.
Na zajęciach nie zabraknie również ćwiczeń z udzielania pierwszej pomocy.
Mamy w swoich strukturach ratowników medycznych, którzy pełnią funkcję ratowników w systemie Państwowego Ratownictwa Medycznego, a także są funkcjonariuszami Państwowej Straży Pożarnej, więc mają szeroką wiedzę, szerokie umiejętności. Chcemy się skupić na tym, żeby przekazać praktyczną wiedzę, praktyczne spojrzenie na to, jak reagować w sytuacji zagrożenia, kiedy jesteśmy świadkami wypadku, jak pomagać ofiarom wypadków drogowych, różnych innych sytuacji, jak móc pomagać tym, co mamy pod ręką.
Obok tego będzie też coś, co może się przydać w sytuacji bezpośredniego zagrożenia ze strony agresywnego napastnika.
Mamy zajęcia samoobrony, które prowadzimy i wśród nauczycieli, i wśród osób na przykład, które zwrócą się do nas z prośbą o przeprowadzenie takich zajęć.
Letnia Szkoła Bezpieczeństwa ruszy po 15 lipca i potrwa do 15 sierpnia. Harmonogram zajęć ma pojawić się w przyszłym tygodniu. Informacji na temat projektu można szukać na stronie internetowej lublin.eu w zakładce Urban Lab.
A za chwilę ruszy prognoza pogody, a o 21:30 niezmiennie wieczorne wydanie Panoramy Lubelskiej, na które zapraszam. Dziękuję, do zobaczenia.